Siemanko, siemanko, z tej strony Kasior, witam was w kolejnym odcinku z World of Warcraft od pierwszego do setnego. Jest ze mną dzisiaj Ernio.
Cześć.
No i jest za nami jeszcze Lopiger.
Cześć.
No dołączył do nas, on jest takim tygryskiem, jak widzicie. Dobra, weź się w normalną formę, żeby było widać, kim jesteś.
Nowa rasa w WoWie.
Tak, o, dokładnie tym jest. <laughs> No, jest Monkiem. Gra z nami, tylko on już kawałeczek tam dalej przeszedł, my musimy go podgonić, więc będzie biegał za nami chwilę. Jednego czy dwa questy. A więc lecimy dalej.
Dobra, oddałeś?
Tak, ja tego questa już oddałem.
Oddałeś tego questa?
Chyba nawet poza wizją.
To ja idę oddać.
O, ktoś do nas jedzie.
Słuchajcie, tylko sobie ściszę trochę.
Okej.
Bo nie słyszę was prawie, a to mi napierdziela tą magią N P C.
Spoko. E, Ja teraz muszę iść do... Oczyścić <laughs> studnię. Nasz najgorszy quest.
No, ja to...
<laughs> Co ty robisz?
O, to jest jakiś...
Zaczynam się bać.
Bęę, bęę.
Bęę, bęę. E, Właśnie, czytałeś komentarze, co gościu napisał? Że ten, że ten chłopiec z tym chłopcem.
Gdzie, gdzie? Z tym... A, no, no.
No.
Ja nie wiem, takie coś też jest w LoLu ze skinem.
No to nieźle. Tak, jakim?
Z Gladiator Jax, tam on mówi, to dla ciebie mały, nie? I też tam o jakimś...
Hmm. What the fuck?
O, Milhouse Millistorm był.
Yes. W co ty się nie zamieniasz?
Mogę zmienić lepiej.
Boję się. To jest nasz, ten, no, mentor. Od niego będziemy się uczyć, jak grać w World of Warcraft.
No to super. To, to, to ten Gul'dan, co mówiłeś?
Tak.
<laughs>
To nasz pierwszy warlock na świecie. <laughs>
Nie no, bez przesady.
Jaki skromny.
No to były. <laughs> Dobra, lecimy.
Selfie z wami.
To jeszcze masz zrobione?
Eee.
Yy, do robienia?
Ja mam tylko to. Kurwa, co to? Posrało cię. <laughs>
I to ta, o, to teraz to ta studnia, bo takie mam wjechać i to już się stało przecież, tu już byliśmy.
Hmm.
Dobra.
I teraz do Thunderbloom mamy lecieć, co nie?
No.
Po tym questie.
No, po studni.
Dokładnie.
Ostatnio na moim paladynie, muszę ci powiedzieć, bawiłem się w tę profesję, nie?
Aha.
Jednak lepiej wziąć mining i tam blacksmithing, żeby wiesz, jednak na, na Auction House nie ma za bardzo tego wszystkiego, to...
Mhm.
No.
Ale się w herbalizm bawię na swoim druidzie.
No.
Fajnie jest.
A najlepszy jest właśnie druid, tym druid Tauren. I jeszcze latasz sobie tym ptaszkiem.
No.
Znaczy jeszcze nie latam, ale będę, no.
Fajna forma ptaka jest.
Gdzie ty tam łazisz? Chodź.
Kiepska jest forma ptaka, kiedyś była fajniejsza.
Tak? A
Ta?
No, ta, nie, nie masz takiego szybkiego latania.
czemu kiepska?
Aha.
Yy.
Przynajmniej wiesz.
A jaki jest najszybszy? Nie masz takiego jak na pecie? Czy na mouncie?
Co? No masz, ale to musisz je kupić, no nie? Forma się inaczej tam
No tak, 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 tak.
Aha, no tak, tak.
wpływa niż ten.
Ale jak masz formę, to z... wykupujesz sobie latanie. Czym szybsze, tak, czym szybciej, tym szybciej latasz. Nie musisz mounta jakiegoś specjalnego.
Tak, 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 musisz... Nie, nie musisz.
Patrz jaki moonlock.
Forma ci się przyspieszy do prędkości mocy.
A, no to fajnie. E, zgubiliśmy Lopigiera.
Jak? Ja idę za wami.
Ale tam daleko strasznie.
A bo zbierałem skórki, nie mogę?
A, okej.
Kim?
A, ja tu jestem z wami, jakby co na kamerce. Dzień dobry. <laughs> Tak zapomniałem w ogóle, że kamera jest.
To myślę, tak się zapomniałeś i w nosie sobie dłubiesz, tak?
<laughs> Tak. Już <laughs> sobie mózg wydrapałem. No i jesteśmy na kamerce i mamy taki fajny programik, który się nazywa Autoduck. I jak słyszycie, teraz gra jest bardzo cicho, jak ja coś mówię, albo jak oni coś mówią, a jak zamilknę, to głosie, gra się robi głośniej. Więc bardzo fajny efekt to daje.
Chciałem się wam spytać, czy ostatnio też macie takie lagi, że na przykład jak questa zrobię complete quest, to mi dopiero po e, jakiejś sekundzie, wiesz, po sekundzie, po kilku sekund też macie?
Tak, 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 też to mam. Teraz miałem właśnie.
No, no, to ja nie wiem, coś z WoWem się dzieje.
No.
Popatrz sobie na swój World i Home, tam w okienku le, ten.
Mhm. Ja mam sto, no sto pingu jest.
Jak masz więcej jak sześćdziesiąt, to na Worldzie to, to będziesz miał laga sekundy.
Ja mam sto.
No.
No, trudno.
Ja mam trzydzieści, no nie.
Aha, no to ładnie.
trzydzieści osiem i na Worldzie sześćdziesiąt mam chyba zawsze. No około sześćdziesiąt, tam siedemdziesiąt dwa skacze, osiemdziesiąt dwa.
Mm. Czekaj, ja patrzyłem na F P S-y. A nie, to ja mam sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dziewięć w Wordzie.
P S-ów? No, no to tak powinieneś mieć. No i nie powinieneś mieć lagów, ja nie mam.
Się dziwiłem, sto F P S, sto tego sto pingu? Coś, coś nie tak. A to F P S. Ej, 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 stop.
To może... O, a.
Coście zgubili.
Aha, to wilka się zamieniałem.
E, ty już tam biegnij, weź sobie przyzwij to coś.
No.
A my, a my lecimy, tak.
A, ja mam biec, tak? Ej, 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 cheaty, toście mogli mi powiadomić wcześniej, żeby...
<laughs> No, dopiero zauważyłem teraz.
Ej, znowu ci muszę zrobić screena, bo wygląda, jakby to był twój mount. Na nim
No,
Też tak podskocz.
się...
siedziałeś na nim, a ten...
Lol.
No, no.
Teraz będziecie musieli na mnie czekać.
Poczekamy, poczekamy.
A tylko do Thunderblow jeszcze nie poszliśmy.
A ty, ty już M- Mulgore całe skończyłeś, tak?
A... Nie, nie, nie. Ja jestem w tamtej krainie, co właśnie do niej lecicie na wilku. W tym momencie, gdzie jestem, gdzie wy teraz?
Aha, no to, to super.
No.
Tylko że ja y, skinowałem moby i trochę chciałem sobie naskinować i zatukłem z dziesięć mobów i level mi skoczył.
Ach. No, no. W ogóle,
Trochę
O,
ogólnie,
zgrindowałem.
kodziaki.
ogólnie ja nigdy się nie bawiłem w te profesje, ale tak ogarnąłem i bardzo dużo expa leci, nie? Z tego wszystkiego.
No.
A nie wiem. Nie, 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 a nie, poczekajcie, mam postać y, dziewięćdziesiąty szósty level Warrior, który w ogóle nie zrobił ani jednego questa.
Mm.
Jest.
Mm.
Znaczy, zabija moby i zbiera skałki.
Na dungeonach. No.
Zabija moby i zbiera skałki, ani jednego questa nie może.
Mm.
A jest taki achievement, taki, znaczy achievement, jest taka strona, która się nazywa Iron Man i dosłownie znaczy, że nie możesz ubrać żadnego itemka innego jak szary i musisz expić i ani razu nie możesz zginąć.
Jest.
Mm.
No.
Ja tam widziałem ostatnio ten rekord, że gościu wbił sześćdziesiąt, no to już dawno było, dwa lata temu, ale że gościu wbił tam.
A, na samym tym, na samych profesjach.
A dobił maksymalny może, czy nie?
Dobił, ale wszyscy teraz mogą dobić, bo teraz to się zmieniło i dużo expa leci z tego wszystkiego.
A.
Wind be at your back.
Tak, tak, tak męczył się, nie?
Hail.
A oni mu
Be careful what brings you here.
zniszczyli wszystko.
Dobra, co my tu możemy sprzedać? W gotowanie to się kiedy indziej pobawię. Ojej, sprzedałem wszystko.
To dawaj sobie wszystko. Nie wiem. Nie.
To na pewno, to też, to też, to też. Dobra, y, tak, jakby co, żeby cię wprowadzić do serii, to my tutaj bawimy się we wszystkie profesje, żeby to jak najbardziej rozbudować tą serię.
Farewell. Winds.
Pokazać mining, fishing i tym podobne.
Ja mam...
Sami siadamy sobie przy ognisku i zamieniamy steki w, kur-, w te nóżki kurczaka.
Inżynieria, no czasami sobie siadamy. <laughs> O, jesteś już.
No chyba takim hardcorem, żeby gotować, nie jestem. Ale mam dwa taszaki jak trzeba.
E, dobra. Masz już te questy wszystkie stąd, tak?
Ja mam wzięte,
Tak, ja mam.
Czyli mamy trzy, cztery questy i dwa do oddania dodatkowo.
odebrane wszystko.
Trzeba zrobić jo...
Ja mam pięć questów i jeden do oddania.
Trzeba zrobić taki jolo odcinek i zrobić fishing przez całe tam piętnaście minut.
Coś nie tak. No.
<laughs> Wyobrażasz sobie, żebyś...
<laughs> Ej, ale to jakie ty masz questy?
piętnaście minut?
Nie mówię odcinek, nie?
Uh, preparation for ceremony, Hunter Way, Wild Name Totem, uh, Scarred Brutal.
Preparation for ceremony.
Rite of Wisdom.
No to tak jak my.
I ty.
A Rite of Wisdom ja mam do oddania.
No ja też.
A, no to jeszcze mam... A, do Thunderblow mam iść, dobra, nieważne. To co, co pierwsze? Jakieś tygrysy i wilki mamy tu bić, to chodźcie.
No to wszędzie.
Tylko trzymajmy się razem, bo zaraz będzie, wiecie. A właśnie, muszę wziąć...
No,
Tylko zbierajcie wszystko z tych, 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 tych krysów, bo chciałbym je podać ja.
A jaki, jaki loot zrobić?
no spoko, my zbieramy.
Free for all czy group loot?
Obojętne.
Mm.
No podnieś mi, bo ja chcę je obierać. A obierać!
No,
Dobra, masz. <laughs>
no Undead pasuje idealnie.
No. Dobra, chodźcie.
Nie wiem, czy iść pod Balanced, czy Ferala.
Ja teraz też mam ten problem na swoim druidzie trzydziesty level.
No.
A ja i mogę wam to w bardzo prosty wytłumaczyć sposób.
Proszę.
Do expienia feral, wiem.
I zależy jak skillowy jest, no tak, do expienia, ale na potem jak chcesz iść potem, czy jak chcesz się przyzwyczaić przy expieniu do, wiesz, do grania, no nie? Czy chcesz się uczyć grać expiąc, o może tak.
Mhm. Ten jak mu z kopa wjechał.
No, może być.
No i gość nie zebrał i teraz
To ja? O, sorry. Ha.
dawaj moje skóry.
Je w gazelę.
Pilnuj.
Chodzi o to, że jak chcesz się uczyć grać feralem, co jest dla mnie, no bez sensu, no bo nie będziesz nim umiał grać nigdy. Bez urazy, no nie?
Mm.
To jest...
A co, że jestem słaby, czy co?
No, to za dużo ludzi jest słabych na ferale, żeby wiesz.
No dobra, dobra, uznam to za, za ogólny rzut, no.
Ja też nie gram feralem, bo jestem słaby, od razu ci mówię, że
No dobra.
trzeba mierzyć siły na zamiary jednak.
Kurde, nie wiem.
Sową każdy będzie umiał grać, no, tam jak masz pół, pół mózgu i...
Czyli kogo mi polecasz, powiedz?
Sowę, ewentualnie tanka i healera, o, feral w ostateczności, ale jak chcesz expić, to możesz się feralem bawić, ale nie będziesz umiał grać wtedy sową.
No tak.
Więc taka zależność.
Ja myślałem na...
Czyli z nami jak latasz, to najlepiej balansem.
No, po prostu będziesz dotował sobie, a my go będziemy dobijać, więc...
Mm.
Ewentualnie mogę was leczyć, Kasior może sobie was w dół w D P S-ie i nie jest to jakiś problem.
No.
Bo sowa ma doty, możesz dużo e, tabem zmieniać e, postaci i dotować kilka osób naraz, no nie? I wszystkie naraz będziesz bił. To będzie tylko je zagrował i...
A właśnie, bo musimy ustalić, bo to jest fajne, że gramy takimi postaciami, że możemy być, każdy może być healerem, tankiem i D P S-em.
Tak.
No.
Takie sobie dobraliśmy.
Jeśli akurat będę musiał leczyć, to mogę leczyć.
Mi najbardziej pasuje D P S, no.
No na razie niepotrzebny healing nawet, nie?
No, healing niepotrzebny, ale potem się przyda, na instancji chyba będziemy chodzić sobą.
Znaczy... Ja mogę i tankować, no nie? Dla mnie to żadna różnica, czy tankuję, czy D P S.
Czekajcie. Sobie wezmę ten herbalizm.
No, no. No, okej. A, bo ja mam mining tutaj na tej postaci, dobra. Ja herbalizmu szukam za każdym razem, <laughs> teraz już się przyzwyczaiłem do druida.
Ale... Oni mają ten, Taureni mają szybciej im się ten zbiera te roślinki, tak?
Tak, i to są złodzieje zajebiści.
Mhm.
Bierzesz flying formę właśnie, odpalasz i podlatujesz i ci się w ułamek sekundy ten Hebraim zbiera, no nie?
Mm. No właśnie, właśnie zauważyłem i w szoku byłem.
Każ.
Ej, wiecie, że nie musimy tego zbierać?
Tego.
Co teraz?
Bić ich.
O! Ale ja, ja zabiłem i nikt mi jej nie zebrał i teraz Kasior, widzisz? Teraz nie mogę obrać ze skóry.
Gdzie? Kasia.
O, sorry.
Jak coś to sorry, to mi mów, bo ja tam wiesz.
Dobra, to wezmę free for all, czekaj. Biorę free for all. Będzie lepiej. Teraz każdy może zbierać.
Dajcie się jakieś temy, to mówcie, bo będę zbierał.
Okej.
Mm.
Będziecie mi mówić jak coś, jak będą gdzieś jakieś roślinki do zebrania? A nie, przecież traknę sobie przecież to.
Ale tylko ty je widzisz.
No.
No właśnie, tylko ty je widzisz.
Dzięki, dzięki, dzięki. Zapomniałem. Nie widziałem, że taki... Bo wiesz, można powiedzieć, że taki początkujący trochę. Już gram dwa lata dopiero. I... Ale w profesji się nie bawiłem jeszcze.
Z tego nic. Chodźcie, może tu jeszcze jest jeden gdzieś widziałem.
Czekajcie.
Tam masz herbalizm, widzę stąd.
Idę s-, idę sobie...
Chodźmy o tam w górę, o tam. O, widzę jednego, chodźcie, o tu jest, tu jest ukryty w stylu.
Spell isn't.
Idę.
Czekaj, bo my tu jeszcze jednego... Nie, był.
I'm out of range.
Zniknął.
O.
A to ten, do którego biegniesz chyba. A tu jest, tu jest, tu jest, widzę.
Gdzie, gdzie? Gdzie, gdzie jest herbalizm tam?
Chyba zabiłem i mam.
Wypadło czy nie?
No wypadło tutaj u mnie.
Dobra, biegnę.
O tam, o tam jest, patrz, gość mi pozabijał dwa moby i zebrał. O, jaki dobry człowiek.
<laughs>
To jest warrior.
Ten skinning to jest
O, tam jest.
To jest,
uzależniający.
jakby to nazwać, padlinożerca.
<laughs> Dobra, wiecie co teraz?
Znalazłem jakiegoś takiego gościa, co cztery godziny za nim biegałem.
W prawo, w prawo, w prawo, panowie. W prawo. Mocno w prawo.
Na harpie idziemy?
Eee, czekaj. Eee, nie.
Nie, pod dwójkę playen.
Bristleback Interloper.
O, zabójstwa to najlepsze questy. No dobra, lepsze są jak torturujesz ludzi.
To tylko w Barencach. Znaczy w tym.
Nie, jak jesteś Death Knightem, to też masz taki quest, że wypalasz gościowi oczy prętem.
A, wiem, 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 tak.
Taki fajny, przyjemniutki.
No to właśnie ci mówiłem o tym, co wtedy mówiłem, że ciota się trafiła, że po pierwszym razie już.
No, pamiętam.
<laughs> Zmiękł.
No, bo ja zawsze się męczyłem tam pół godziny.
Palę, palę, a gość.
Eee, czekajcie, to jest kolejna jaskinia, czy...
Tak, to jest jaskinia.
A, raj dla ciebie.
To wbijamy. Robimy całą.
A to też jest ten cmentarz dla tych, dla Taurenów, nie?
Mhm.
Taureński.
Patrzcie, jak to idzie trzy na osiem.
That spell isn't ready yet.
Spoko tym się biega, tym kotkiem.
Can't.
A
A, na dziesiątym będziesz miał skok.
No.
te możesz prosiaki skinować? Czy... A nie, nie, skinable.
Nie, jak człowieka chciałeś oskurować, to...
<laughs>
Kubany.
To nie, to nie człowiek, to prosiak.
Humanoid, to jest humanoid, czytaj, no nie?
No, humanoid, no wiem,
O.
To prosiak, a ja a gość byś chciał go...
wiem. Ale no, nie obrażaj, to nie jest człowiek. O, quest do oddania.
To ty też nie jesteś człowiekiem, tylko taurenem.
Ten niedźwiedziem. No.
Teraz cię ze skórą go raz jak znajdziesz.
<laughs> Okej.
No mnie możesz, bo w formie jestem kota.
Ej, to na pewno jest jaskinia?
Mm, ale widzę ten już minerał.
Wiem, widzę, widzę. Pełznę do niego jak najszybciej.
O, ja, ja widzę, ja widzę kwiatka. O, ja widzę dwa minerały.
A mogę ci powiedzieć, że na tych górach mogą być kwiatki, co ich nie zbierzesz, bo wymagają ileś tam skilla. O, piąty.
Dziesiąty!
Retribution masz wybrać.
Wiem, wiem.
O, chyba tego kwiatka nie będziesz mógł zebrać, bo to jest F. Tędy się wchodzi.
Tam, tadam.
A nie, jednak nie. A nie, dobrze.
I ja nie mogę, ja nie mogę.
Nie możesz?
Dobra, e, coś mi wypadło fajnego.
Mogę, mogę.
Znaczy jaki skill dostałem, skilla fajnego.
Coś.
Aha.
Thunder Strike?
Po prostu zadaję damage. E, Templar Verdict.
A, jak masz trzy punkty, to możesz przypietolić takiego combo, no nie?
Okej.
Ona.
Okej. Tam jeszcze jedno, jeden mining widzę, więc podejdźmy.
Holy power.
Ile ja to już nagrywam?
E,
O, o, a mi się nigdzie nie wyświetla, ile nagrywam. Pomocy. Czekaj, a nie, jest piętnaście minut, dobra. To jeszcze chwilkę.
a to nie możesz przerywać nagrywania i nagrywać nagle dziesięć odcinków sobie na zaśkę?
Mogę.
<laughs> No to jesteś skubany.
Ale zatrzymuję sobie odcinek, żebym miał podzielony na materiały, co nie?
<laughs> Aha. No właśnie się o to pytam, czy możesz, wiesz, czy możemy nagrać na przykład trzy przyszłe odcinki teraz i...
No tak ładnie. No. No to tak. Tak, możemy. Ostatnio tak z sześcioma zrobiliśmy, tak, tak, moi kochani widzowie, tak zrobiliśmy. E, no. <laughs> No a więc teraz, teraz kończymy odcineczek i widzimy się w kolejnym, a wy zostawcie łapkę w górę, a nie w dół.
Prawda wyszła na jaw.
Co ty kuźwa robisz, człowieku?
Ra rast będzie, czy tam rust, nie wiem.
Raz będzie tak. <laughs> Kiedy indziej. Nie, muszę... Nagrałem, nagrałem raz to tak. Musimy go tylko zrenderować i wrzucić.
Grałeś ze mną raz to.
I gicior. No a więc na razie odcineczek, potem raz. Na razie, pożegnajcie się ładnie.
Pa, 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 pa.
Ernio?
What?
Pożegnaj się.
A, cześć, cześć.
<laughs>